Hej, witam Was w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiejszy filmik będzie taki typowo pogadankowy, popowiadam Wam, co się u mnie dzieje i ogólnie jaka tutaj sytuacja w Anglii jest, jeżeli chodzi właśnie o tą epidemię i tak dalej, i tak dalej. Także jeżeli Wam się nudzi, zróbcie sobie kawkę, herbatkę i no, zapraszam do słuchania. Pierwsze zacznę od tego, że w końcu mam czas na nagrywanie i robienie tego, co chcę, tego właśnie, na co mi brakowało ostatnio czasu, bo skończyłam w końcu swoje wszystkie zaliczenia na studia, pracę licencjacką i inne zaliczenia, także jestem wolna. I tak w sumie nieoficjalnie skończyłam studia, oficjalnie jeszcze nie, bo niestety muszę poczekać na dyplomik i na oceny. I też odwołali nam ceremonię wręczenia dyplomów z powodu tego koronawirusa, więc nie wiadomo, kiedy będę miała takie oficjalne graduation. Normalnie co roku u nas na uczelni się to odbywa w lipcu. No a teraz nie wiadomo, czy w grudniu, czy w przyszłym roku. Trochę smutno, bo no, każdy na to czekał i to jest taki fajny moment. Trochę Wam teraz opowiem o studiach może. Ogólnie nie będę tutaj się jakoś mega rozwijać, bo wydaje mi się, że zrobię jeszcze taki osobny filmik, bo zawsze co roku robiłam o pierwszym roku, o drugim roku podsumowanie właśnie, więc teraz na pewno zrobię jeszcze taki filmik osobno, więc tutaj nie będę tak szczegółowo mówiła, ale Wam trochę opowiem o pracy licencjackiej. Także moja praca licencjacka miała mieć od 8 do 10 tysięcy słów i ja miałam typowy taki temat językowy o metaforach w wierszach i wybrałam sobie polskie wiersze i amerykańskie wiersze, więc musiałam tam sobie analizować, tłumaczyć i tak dalej, i tak dalej, ale to nie są do końca takie metafory, jak wy znacie, także ten temat był bardzo, bardzo ciężki i potem trochę żałowałam, że sobie wybrałam taki temat. Ogólnie wiem, że niektóre kierunki zamiast pracy licencjackiej mogą sobie wybrać dodatkowy przedmiot i nie muszą się męczyć właśnie żadnym pisaniem i tak dalej. Wiem, że niektóre kierunki biznesowe mogą sobie właśnie dodatkowy przedmiot wybrać, no i wtedy wiadomo, ma się tam jakieś inne zaliczenia, eseje, ale to nie jest aż tak trudne, wydaje mi się, jak pisanie pracy licencjackiej. No wiadomo, jeszcze mają tam dodatkowe wykłady. Jeżeli chodzi o mnie, to ja miałam kilka wykładów tylko właśnie jak tam robić jakiś research i tak dalej, i tak dalej. No a potem to tylko miałam jakieś spotkania z nauczycielami właśnie i oni tam kontrolowali, znaczy kontrolowali, ja się tam właśnie doradzałam ich, czy dobrze wszystko robię. Ogólnie to u nas się zajęcia już skończyły w pierwszym tygodniu kwietnia, więc akurat jak ta epidemia tak się rozwinęła, to tak naprawdę już nie mieliśmy żadnych zajęć, a jeżeli jakieś tam były, to wykłady nam dodali właśnie online. I Pracę licencjacką miałam wrzucić do 15 maja, więc właśnie też jak chciałam się skontaktować z jakimś nauczycielem, to musiałam napisać maila, mogłam też, nie wiem, umówić się na jakiegoś Skype'a czy coś, żeby z nimi pogadać, ale ja akurat tego nie potrzebowałam, ale wiem, że niektóre osoby tak robiły. Dodatkowo mieliśmy o 2 tygodnie wydłużone deadline na nasze prace, także 2 dodatkowe tygodnie to jest <laughs> bardzo dużo. Wydaje mi się, że jakbym ich nie miała, to nie wiem, czy bym skończyła tą pracę <laughs> licencjacką na czas, szczerze mówiąc. Wiadomo, uczelnię zamknęli, bibliotekę też, więc niektórym trochę ciężej było, jeżeli chodzi o szukanie jakichś materiałów do prac, czy oprogramowania jakieś, no nie, niektórzy, nie wiem, korzystali z biblioteki i tam mamy komputery, Maci i korzystali, głównie robili pracę tam, więc dlatego uczelnia tak postanowiła, że te 2 tygodnie nam przedłużyli. I uczelnia dodatkowo jeszcze coś takiego wprowadziła, że nasze oceny z tego semestru od 30 kwietnia czy coś takiego nie będą niższe niż te, które już mamy z wcześniejszego okresu, czyli tak jakby jak mamy z jednego modułu powiedzmy ocenę 70 i miałam wcześniej taką jedną ocenę 70 i na przykład z drugiego zaliczenia, co teraz dodałam, powiedzmy dostanę 60, dostałabym 60, to i tak dostanę 70. Bardzo fajnie w sumie ze strony uczelni, że biorą to pod uwagę, że ta cała sytuacja z koronawirusem może trochę nam przeszkodzić w nauce i no, fajnie to zrobili. No to jeżeli już tak mówię o tej sytuacji, o tym koronawirusie, o uczelni, to tak ogólnie też wspomnę o tym, co tutaj się dzieje. No, sytuacja w Anglii nie jest za ciekawa, dużo gorsza niż w innych krajach. No, najgorzej to jest w Londynie, chociaż tutaj w moich okolicach to chyba też nie jest ciekawie. W Leicester jest chyba już z 1000 przypadków w samym mieście tutaj. I wydaje mi się, że będzie więcej, że to dopiero właśnie tutaj tak idzie taka fala, że w Londynie się to będzie trochę uspokajać, a tutaj w nasze strony przyjdzie, ale mam nadzieję, że nie. Ogólnie nie miałam jakiegoś problemu z niewychodzeniem z domu, bo musiałam pracować właśnie, praca licencjacka i tak dalej. Teraz no, będę miała więcej wolnego czasu, więc mam nadzieję, że też coś zrobię kreatywnego, będę się rozwijać, jakieś kursy sobie obczaję może na internecie i też jakoś zajmę sobie czas, żeby nie myśleć, nie wiem, o wychodzeniu z domu. <laughs> Można sobie wychodzić z domu więcej niż jeden raz, na jakieś bieganie, spacery. Można nawet spotkać się z jednym znajomym, pod warunkiem, że zachowujecie 2 metry odległości od siebie. Wydaje mi się, że trochę mogli dłużej poczekać i te 2-3 tygodnie dodatkowo właśnie jeszcze powiedzieć ludziom zostańcie w domu, ale nie, już załagodzili to wszystko i no trochę się boję, że ludzie będą sobie to bagatelizować i wiecie, No, można sobie wychodzić tyle, ile się chce na zewnątrz, więc w sumie to jest takie dziwne. Pod warunkiem, że zachowujecie 2 metry odległości od innych osób. No ale nie wiem. Niby to tak się mówi, ale to jest trochę ciężko tak zachować tą odległość jednak. Na przykład w sklepie nie każdy zachowuje tą odległość. Ja staram się jak mogę, ale czasem jest ciężko, czasem jest ciężko, czasem musisz gdzieś przejść po prostu, no i dlatego staram się tak często nie wychodzić. Na zakupy raz na 2-3 tygodnie wychodzę. Na spacery do tej pory wychodziłam może tak jakoś raz też na 2 tygodnie czy na tydzień. Także naprawdę nieczęsto. Na początku trochę się bałam, muszę Wam powiedzieć. Myślałam o tym, żeby wrócić do Polski, bo tam sytuacja nie jest aż tak zła. Mój tata wrócił do Polski lotem dla Polaków. Tam były jakieś specjalne loty. Trzeba było za nie zapłacić i nie były one takie tanie, były droższe niż normalnie, co płacę za bilety do Polski, także no, tanie nie były. Tata też mnie namawiał, żebym z nim wracała, ale stwierdziłam, że boję się lecieć samolotem. Taka sytuacja, może nawet tam się mogę zarazić w ogóle. Także stwierdziłam, że zostanę w domu i tutaj to przeczekam. No i co jeszcze takiego u mnie się ciekawego dzieje? Po tym jak wróciłam z Nowego Jorku, poszłam i przebiłam sobie nos znowu. 2 lata temu, jak przyleciałam tutaj do Anglii, przebiłam sobie nos, nie sama, tylko u piercera. I w tym roku też stwierdziłam, pójdę i to zrobię. Na razie mam normalny taki kolczyk mały, ale za niedługo chcę sobie zmienić na kółeczko, bo bardzo mi się podobają takie kolczyki. Jeżeli chodzi o to, czy bolało, to jakoś nie. Przebijali mi igłą i to naprawdę szybko, sprawnie. Dosłownie kilka sekund to bolało. Wiadomo, trzeba dbać o to, umyć i tak dalej, żeby się wszystko dobrze zagoiło. Ogólnie, jeżeli chcecie taki filmik o piercingu, to mogę zrobić, jeżeli chcecie, jeżeli macie jakieś pytania. No. Ostatnio na Netflixie też zaczęłam oglądać How to Get Away with Murder, także bardzo fajny serial, polecam. Ogólnie taki kryminalny trochę thriller, także no, jeżeli lubicie takie klimaciki, to polecam. Mi się bardzo spodobał, dużo tam zabójstw i tak dalej, ale no, trzyma w napięciu ten serial, bardzo ciekawy. Pierwsze kilka odcinków nie, tak naprawdę akcja się zaczyna pod koniec pierwszego sezonu, ale potem to naprawdę ja od godziny pierwszej do trzeciej albo czwartej nad ranem czasami oglądam ten serial. Jak już wszystko sobie skończę właśnie robić, to wtedy sobie oglądam i naprawdę nie mogę się od niego oderwać, także naprawdę polecam. Ogólnie jeżeli macie jakieś fajne seriale do polecenia, to dawajcie znać w komentarzach. Jeżeli macie jakieś pytania do mnie, to też dawajcie śmiało znać. W komentarzach piszcie. Zapraszam na mojego Instagrama, Snapchata i bloga.
No i wydaje mi się, że to by było na tyle w tym filmie. Tak pokrótce Wam opowiedziałam, co się u mnie dzieje. Także widzimy się w kolejnym filmie. Pa!